Cześć, jestem Kamil. Dzisiaj przygotujemy do pracy miodarkę Basic. Jest to miodarka diagonalna, dwuramkowa na ramkę Dadanta, która przychodzi do Państwa w kartonowym pudełku. Teraz przejdziemy do tego, jak przygotować całe urządzenie do pracy. Musimy wykorzystać narzędzia, żeby usunąć zszywki. Jak mogą Państwo zauważyć, kartony są dodatkowo wzmacniane w środku dla bezpieczeństwa samego produktu. Jest to miodarka bardzo prosta, diagonalna. Wyjmujemy całe urządzenie. W urządzeniu wszystkie elementy montażowe znajdują się w środku, łącznie z instrukcją, z elementami potrzebnymi do zmontowania całego urządzenia. Dodatkowo przychodzi tutaj zawór, pleksa, pokrywy i nogi. Każda miodarka, y, którą wyjmiemy z pudełka, jest zabezpieczona dodatkowo folią ochronną na całym zbiorniku, którą zdejmujemy. Yy, Żeby tą miodarkę zmontować, jak my potocznie mówimy, postawić na nogi, musimy te wszystkie rzeczy z tego urządzenia wyjąć. Każdy z tych elementów jest zabezpieczony spinkami kablowymi, żeby po prostu nie porysować, nie uszkodzić zbiornika podczas samego transportu. Wszystkie te elementy musimy odciąć i wyjąć. Po wyjęciu tych wszystkich elementów składowych miodarki musimy je odpakować z folii ochronnej. W w tych miodarkach znajdują się już blokady, yy, którymi będziemy je zakładać do miodarki. Czyli każda ta blokada powoduje, że ta, miodar-, ta pokrywa nie będzie nam podczas pracy wypadać. Jak i na przedniej, tak i na tylnej pokrywie są te blokady. Kolejnym elementem są to nogi. Nogi musimy również wyjąć. Z woreczka, gdzie znajdują się wszystkie elementy łączne, musimy poskładać odpowiednie elementy, czyli dajemy śrubę, zaślepkę i składamy to używając delikatnej siły. I musimy zrobić tak do wszystkich tych elementów. Kolejnym etapem jest przykręcenie nóg do miodarki. Wykorzystując kawałek kartonu, układamy tą miodarkę na ziemi bokiem, żeby nie uszkodzić tutaj zbiornika. Bierzemy nogę, może się odsunę w ten sposób, żeby lepiej było widać. Przykręcamy tą nogę do miodarki.
Każda śruba w zestawie tych śrub właśnie jest ze stali nierdzewnej, więc nie ma tu obawy, że te śruby nam zardzewieją. Przykręcamy i tak robimy z kolejnymi yy, nogami. Możemy to urządzenie teraz postawić na nogi, odsunąć karton i dokręcić każdą ze śrub, żeby ta miodarka była stabilna. Następnym etapem jest przykręcenie rękojeści do napędu ręcznego. W zestawie znajdują się klucze, którymi właśnie to będziemy robić. Na samym końcu nakrę- nakręcamy nakrętkę, żeby zabezpieczyć tą rękojeść. Klucz jest też w zestawie. No i możemy zobaczyć, że miodarka została poprawnie skręcona. Folia ochronna została na potrzeby filmu. Tak zmontowaną miodarkę musimy przygotować do samego wirowania. Na początek musimy ją umyć. Yy, możemy ją teraz zdemontować. Jest to bardzo proste. Odkręcając, odkręcając te dwa pokrętła u góry, możemy zdemontować cały napęd. Za chwileczkę powiem, w czym nam to jeszcze pomoże. Jedno pokrętło, drugie pokrętło. Możemy zdjąć już napęd. I tutaj mamy napęd ręczny, który możemy na tą chwilę odłożyć, bo nie będzie nam potrzebny. Jak mogą Państwo do środka zobaczyć tego kosza, tego bębna, mamy tutaj kosz, który możemy bez problemów wyjąć. To jest kosz diagonalny dwuplastrowy na ramkę, jak wcześniej mówiłem, Dadanta. Możemy go śmiało umyć pod bieżącą wodą, nie musimy tego robić w samym urządzeniu. Ostatnim elementem tej miodarki jest zawór plastikowy, którego tutaj nie ma. Mam go tutaj. Dlaczego wyjęliśmy kosz? Ułatwi nam to bardzo po prostu montaż samego tego elementu. Musimy nakrętkę odkręcić, zawór umieścić w otworze, w płaszczu bocznym tutaj i z drugiej strony nakręcić nakrętkę.
Musimy spojrzeć, czy jest równo i możemy już śmiało tą miodarkę umyć przed samym miodobraniem i złożyć ponownie. Proszę pamiętać o tym, że podczas mycia elementem, który jest bardzo ważny w tym urządzeniu, jest yy, kulka, na, która działa jak po prostu łożysko, jak panewka, która, na której kręci się cały ten yy, kosz. Wkładamy kosz i możemy zamontować yy, napęd. I możemy już tą miodarkę z powrotem zmontować. Możemy teraz zamontować pokrywę przednią, pokrywę tylnią i możemy powiedzieć, że ta miodarka jest gotowa na ramki.